Zdążyliśmy! Oto nasze bilety. Zapraszam. Miłego oglądania. Pospieszcie się! Film się zaczął. Dobrze, że zdążyliśmy kupić popcorn. Ojej, ale Lili wcale się nie spieszy. Mike, nie lubisz popcornu? Spójrz, jak Alice go je. Alice, dokąd się tak spieszysz? Ojej, chyba komuś skończył się popcorn. Ej, to mój popcorn! Podziel się ze mną! Zjadłaś swój bardzo szybko. Moi drodzy, myślę, że zostaliście zauważeni. Natychmiast wyjdźcie z sali. Hałasujecie i rozrzucacie śmieci. Szybciej, szybciej! W związku z przekroczeniem prędkości jedzenia popcornu ogłaszam challenge. Jesteście gotowi? Hurra, to ulubiona Nutella. Stop!
Okay.
Musicie wybrać prędkość jedzenia. Lili będzie jeść powoli.
Oh, man!
Mike, ty szybko. Alice, ty w średnim tempie. Pospieszcie się i zaczynajcie. Na Alice nie musicie czekać. Mike, wymyśliłeś, jak zjesz swoją Nutellę? O tak, jest porządnie zamknięta. Mam do tego palec karateki. Wow, Mike, naprawdę masz silny palec. Teraz jest też super smaczny.
Okay.
O tak, nikt nie może poprzestać na jednym palcu Nutelli. Mike, bądź ostrożny, w ten sposób możesz zjeść swoje paluszki. Dziewczyny, co sądzicie o moim śnieżno-białym uśmiechu? Wkrótce Mike będzie po łokcie w Nutelli. Fuj, nie chciałabym tak. Mike, chyba nie zdążysz zjeść wszystkiego jedną ręką. Niewiele zostało, pospiesz się, szybciej. Lili, a ty się nie spiesz. Mike zje jeszcze twoją Nutellę. Lili jest już blisko Nutelli. Alice, widzę, że naprawdę chcesz Nutellę. No to wsuwaj. Zjesz ją jak Mike, czy wymyśliłaś swój własny sposób? Jestem za wolna dla Mike'a. Więc... Wiem! Wow, Alice, to świetny pomysł. Tylko nie spudłuj. Co o tym sądzisz, Alice? Podoba ci się? Mike, nie najadłeś się swoją Nutellą? Zgadza się, nigdy nie można mieć za dużo czekoladowego kremu. Mike, zwłaszcza jeśli chodzi o ciebie. Możesz przestać zabierać Nutellę od Alice? W końcu musi jeść w średnim tempie. Ale Nutella jest taka pyszna, nie mogę przestać! O nie, chyba Alice zauważyła Mike'a. Mike, ostrzegaliśmy cię! No wreszcie można się cieszyć Nutellą w spokoju.
Oh, come on!
Lili, jak się masz?
No już prawie otworzyłam pokrywkę od Nutelli. Może jej pomożemy? Lili, szybciej, już wszystko zjedliśmy. Lili się stara, ale to jej najwyższa prędkość. Dalej, Lili, wierzymy w ciebie. Daj, ja otworzę, proszę bardzo. Dzięki, Mike. Lili, musisz spróbować Nutelli, wszyscy czekają. Prawie, prawie. Zostało już niewiele. Nudzicie się? Ej, a wy dokąd? Minęło kilka dekad. Lili ma zamiar spróbować upragnionej Nutelli. Mike i Alice przyszli, aby ją wspierać. Hurra, udało jej się! Lili spróbowała Nutelli. Zajęło to dużo czasu, ale najważniejszy jest rezultat. Co wydarzy się tym razem? Hej, jupi, to lody Baskin Robbins. Ale jak będziecie je jeść? Co tam jest? O, Alice będzie powolna. Mike, a ty? Szybki, ekstra. A Lili będzie jeść normalnie.
Okay.
Zaczynajmy już. Kto pierwszy? Alice? Alice, jesteś dziś jak rakieta. Nie pospieszajcie, Alice. Ojej, nie martw się, Mike zaraz to ogarnie i odda łyżkę z powrotem. Mike, czyżby łyżka utknęła w lodach? Teraz i na ciebie trzeba będzie czekać? Hurra, masz teraz dużego loda na patyku. Pospiesz się i spróbuj. Mike, staraj się nie jeść zbyt szybko. To wciąż lody. No poważnie, Mike, spieszysz się, możesz zamarznąć. Oj, no i ostrzegaliśmy. Nie spieszcie się. Mike!
Come on!
Uratuję
No!
cię. Alice, w ten sposób mu nie pomożesz. Ja zrobię to szybciej. Mike jest wolny. Jakie to uczucie być w lodzie? Zabierzcie Alice palnik, bo coś podpali. Lili, może spróbujesz lodów?
Okay.
Wow, masz nawet pomysł. Super! Po co jeść z wiaderka, skoro można włożyć lody do rożka? To o wiele wygodniejsze. Lili, może powinnaś się zatrzymać? Nie ma mowy, chcę więcej lodowych kulek. Ale czy rożek na pewno to utrzyma? Pospiesz się i spróbuj, póki jeszcze wszystko jest na miejscu. Mike chce już ugryźć. Lili, twoja wieża z lodów trochę się chwieje. Ojej, Lili! Mimo wszystko rożek był ładny i smaczny.
Okay.
A co słychać u Alice? Alice nigdzie się nie spieszy. Co ty wymyśliłaś? Jak zamierzasz jeść te lody? Najwyraźniej powolność Alice wyszła jej na dobre. Teraz nie je lodów, tylko koktajl mleczny. No i jak, Alice? Ojej, troszkę się pobrudziłaś.
Jedziemy dalej. Co mamy tym razem? Wow, to kolorowe słodkie skittlesy. Szybko losujcie karty. Okej, Alice będzie jadła szybko. Mike jest teraz powolny. Lily, a ty jesz w zwykłym tempie. Kto pierwszy?
Come on!
Wow, dziewczyny, tak szybko rzucacie się na jedzenie. Alice, łyżkami będzie naprawdę szybko, ale może masz jakieś inne pomysły? Co chcesz zrobić? Rozdzielić według kolorów? No to ciekawe rozwiązanie. Interesujące i niesamowite. Alice, ale co zamierzasz robić dalej? Jedyne, czego będę potrzebować, to rurka. Wow, Alice, jesteś jak odkurzacz. Pokaż nam swój język. Zafarbował. Dalej, jaki kolor będzie następny? Twój język jest fioletowy. Spróbuj zrobić mieszankę różnych kolorów Skittlesów. Co stanie się z twoim językiem? No pokaż go. Wow, teraz jest trójkolorowy. Ale super. Lili, teraz ty. Ojej, ostrożnie. Alice, możesz pomóc Lili? Dziewczyny, co wy wymyśliłyście? O, Lili, no łap! Zaczyna się atak Skittlesów. Kryć się! Mike się nie spieszy. Ojej, Alice, chyba skończyły się zapasy. Nie no, nie zjadłam ani jednego. Mike, prawie dotarłeś do celu. Żuj, żuj! Mike, no szybciej! O, mam pomysł. Alice, myślę, że Mike'owi się to nie spodoba. Ej, ja też chcę Skittlesy! Mike, radzę rzuć się szybciej. Twoje cukierki znikają na twoich oczach. Ej, stójcie! To moje Skittlesy! Mike, dziewczyny spróbowały tylko troszkę.
Forget it.
No, a może więcej niż troszkę? Mogłeś być szybszy, Mike. Okej. Najpierw chcę makaron. Łatwizna. Umiem to zrobić. Makaron? W porządku. Trzeba go ugotować. Wrzucę wszystko do garnka. Okej, tylko jakoś się nie mieści. Dobra, dopcham go. To nie działa. Okej. Może wezmę łyżkę. No co to ma być? Mam dosyć. Połamię go. Właśnie tak. A masz. No. Co ty robisz? Nawet nie włączyłeś kuchenki. Spokojnie, zobacz, jak to się robi. Zanurzasz makaron w gorącej wodzie i za chwilę sam rozmięknie. To proste, widzisz? Właśnie tak.
No tak, takiego dania nie robi się z makaronu kupionego w sklepie. Potrzebuję trochę mąki.
Okay.
Zrobię w niej małe wgłębienie. Właśnie tak i wrzucę do niego dwa jajka. Teraz trzeba zagnieść ciasto i dodać troszkę barwnika spożywczego. Oto moje firmowe czarne ciasto. Przykryję je folią spożywczą i odstawię do wyrośnięcia.
Oh, really?
Mierzymy czas. No od razu lepiej. Teraz muszę je porządnie rozwałkować. Za pomocą noża do pizzy zrobię cienkie paski makaronu. Właśnie tak. Prościzna. Gotuję go przez kilka minut. I mój kolorowy makaron jest gotowy. Wygląda świetnie. Dodam do niego kilka ośmiorniczek. Pięknie. Co? Ketchup w makaronie? Co ty robisz, babciu? A zresztą. Co się dzieje? A masz, a masz! Ups, łyżka się wygięła. Wezmę widelec. Wyskrobię makaron z garnka. Babciu, to tak powinno być? Nie? Wiedziałem. Jest taki twardy, głupi makaron. Co robić? O właśnie! Makaron z zupki chińskiej. Otworzę, dodam sos i przyprawy i po prostu zaleję wrzątkiem. No, to ja rozumiem. Teraz trzeba go przykryć i poczekać. No i gotowe. Stacy, spróbuj szybko. Ojej, to przerażające. Czy to ośmiornica? Spróbuję. Fuj, to obrzydliwe. Nie zjem tego. To wygląda lepiej. Pyszne. O, to mój ulubiony makaron. Nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. O tak. Chwileczkę. Aj! Jakie to jest ostre! Ale i tak to uwielbiam. Te kluski były najlepsze. Wygrałem! Hurra! Dobra, teraz chcę takie chipsy. Dacie radę? Pewnie, babcia może wszystko. Obserwuję cię, szefowo. O co chodzi? Nie martw się. Babcia zaraz pokaże klasę. Najpierw obieramy ziemniaki. Właśnie tak. Potem kroimy je w cienkie plasterki. A teraz smażymy na patelni z olejem. Zapamiętałeś? Prościzna. A, jasne. Obieram ziemniaki. Jeszcze trochę. O tak. Teraz kroję.
Dobra. I dużo oleju. Dam kuchenkę na pełną moc. Ojej, olej pryska. Ale nie szkodzi, mam osłonę. Robienie chipsów to świetna zabawa. A moje są już gotowe. Jeden na spróbowanie. To co trzeba. A co tam u naszej szefowej? U mnie praca wre, moje chipsy będą z tortilli. Teraz pokroję ją w trójkąty i usmażę na patelni. Na oleju oczywiście. To jest to, moje chipsy są gotowe. Teraz muszę roztopić ser. Za pomocą mojego palnika. Pięknie. O to mi chodziło. Dobra. Wyleję ser na chipsy. Dodam troszkę limonki do dekoracji. Co tak patrzycie? Chipsy też mogą być daniem. Ej, coś się chyba u was pali. O nie, moje chipsy! One płoną! Muszę je natychmiast zdjąć.
Oh no!
Nieźle, co? Chcesz, babciu? Dobra, dodam do nich trochę sera w proszku. W sumie dam więcej. Teraz można próbować. Oj, to nie jest zbyt dobre. No cóż, może Stacy się spodoba. A ja po prostu posypię moje chipsy solą. Gotowe. Czas na jedzenie, Stacy.
What?
No, te nie wyglądają zbyt dobrze, ale zaryzykuję. Fu, są do bani. Ochyda. Te są o wiele lepsze. Bardzo smaczne. A te? To chyba nawet nie są chipsy. Nie, dziękuję. Babciu, twoje chipsy są najlepsze. Hurra, babcia wszystkich załatwiła. A teraz chcę kakao. Z piankami marshmallow. Liczę na was. Zaczynamy. Najpierw wlewam mleko do garnka. I wsypuję kakao w proszku. Okej. Zamieszam. A teraz sekretny składnik. Czekolada. Też idzie do garnka. Jeszcze raz zamieszam. To jest to. Potrzebuję odpowiedniego kubka. Mój ulubiony. Najlepsza babcia. Widzieliście? A teraz delikatnie wlewamy kakao do kubka. To będzie pyszne. To mój sekretny przepis. Moja gorąca czekolada też jest prawie gotowa. Wleję ją do kubka i przykryję warstwą bitej śmietany. Właśnie tak. A następnie dorzucę kilka pianek. Dodam też tęczowej posypki. Cudownie.
Spokojnie, babciu, to nie dla ciebie. A ja też mam już prawie gotowe, tylko dodam bitej śmietany. Wyszło super pyszne. Muszę dodać więcej. Jeszcze marshmallow i oczywiście cukierki M&M's. O tak. Teraz ciasteczka Oreo i dużo syropu czekoladowego. Słodkie rurki. I moja pyszniutka bomba cukrowa jest gotowa. Proszę bardzo, Stacy. Ojej, to wygląda naprawdę super. Takie pyszne i tyle różnych dodatków. O tak. Pyszności. A co tam u babci? Niezłe. Ale nie ma efektu wow. Wybacz, babciu. A co my tu mamy? Rewelka. I pianki są dobre. To wygrał. Mimo wszystko pierwszy napój jest najlepszy. Serio? Słyszałyście? Wygrałem! Potraficie zrobić prawdziwy tort? Tort? Bułka z masłem. Zaraz wysmaruję biszkopty kremem. Każdą warstwę. Właśnie tak. Teraz trzeba zrobić z niego serduszko. Pięknie. A teraz użyję KitKatów. Nałożę krem na każdy batonik i ozdobię nimi brzegi. A potem obłożę górę cukierkami. Właśnie w ten sposób. Interesujące, ale ja się nie poddam. Przetnę biszkopty i nadam im odpowiedni kształt. Wyszedł mi łuk. A teraz zamienię go w tęczę z wielokolorowym kremem. No to jest to. Dodam chmury u podstawy. I jeszcze zrobię taką uroczą buźkę. Czyż nie jest słodka?
I've got it!
O, moje biszkopty są już w 100% wysmarowane kremem. Teraz trzeba zrobić coś fajnego. Ustawię plastikowy cylinder, roztopię cukierki. O tak! I wleję wszystko do środka. Trochę posypki też tam dorzucę. A teraz otwieram cylinder. O tak! Sos pokryje całe ciasto. Spójrzcie, jakie to piękne! Wow, Stacy będzie zachwycona. Ojej, jaka piękna tęcza! Muszę spróbować. Jest też naprawdę smaczna.
Oh, really?
Ojej, a to ciasto jest całe z cukierków. Jak fajnie. Palce lizać. Rewelka.
Co to jest? Wygląda okropnie. Smakuje jeszcze gorzej. Nie, nie zjem tego. Tym razem mamy zwycięzcę. Tęcza! No w końcu mnie ktoś docenił. Podobało ci się wideo? Jeśli tak, to nie zapomnij dać kciuka w górę i subskrybować kanału. Czeka cię jeszcze więcej niesamowitych challenge'y. Pa, pa!
Oh, really?